Witam was, moi drodzy, serdecznie w kolejnym odcinku Far Cry'a trójeczki. No i dobra, dotarłem już na miejsce, gdzie mamy spalić czyjś dorobek życia, czyli czyjąś marihuanę albo coś tam, całą plantację. Bo nie mamy tutaj możliwości przybliżenia tego, żaden nie Flammenwerfer. Nie, nie przybliżymy sobie nawet łukiem. A łukiem odrobinkę. No dobra, no to mamy cisnąć tam, więc ciśniemy tam. Oh shit, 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 shit. Dobra, dobra, wszystko kontrol, kontroluję, kontroluję. Nic kurwa nie kontroluję, ale nieważne. Dobra, no to ciśniemy. I spalimy. W ogóle mam te mm, strzały, tylko jak je wy... Aha, wiem jak się je wybiera. W ten sposób się je wybiera. Mamy płonące strzały. Dodaj strzałę do... Eee... Trzeba dodać strzałę do, słuchajcie, koktajlu Mołotowa i dostajemy wybuchającą, znaczy tą palącą się strzałę, super. No dobra, no to widzę, że to jest to. Aha, to Flammenwerfery mam to zrobić, no dobra. Coś widzę, że to będzie ostre. <laughs> Wiedziałem, Boże, to jest w stylu San Andreas misja, tam też taka była. <laughs> No niestety, ale mamy palić co innego. Nie wiem, kto mnie tam gdzie widział, ale nieważne.
That's a lot of weed.
Hehehehe. Oh shit, wybuchło. Hehehehe. Aha, miałem tą ogniotrwałość, więc to mi nic nie robi. Zajebiście.
Hehehe. Dobra, gdzie jeszcze? Tam jeszcze jedna jest. No, mogli sobie oszczędzić ten,
Number three. Man, I love this thing.
ten motyw. Aha, tam jest mój znacznik tylko. Flammenwerfer! Co to w ogóle niemieckie, niemiecka broń robi? Byłyby lepsze kawałki na to, ale nieważne. Niech im będzie. Dawaj, uleczę się. Faja!
And number four goes up in smoke.
Pięknie, pięknie. Nawet mi ta muzyka tak nie przeszkadza, wiecie?
Burn, baby, burn! Burn that mama down!
Dawaj, szybko. Kurwa! Tępy chuj. Z dużo ich tu strasznie. <laughs> Ale kij, nie wiem, motyw wykorzystania tych strzał byłby chyba lepszy w tym momencie niż Flammenwerfer.
O, dawaj. Cio. Fuck, jebańce. Ja tak gówno zrobię, no to teraz po chuju fest. Tak! Pięknie. Gniazdo szerszeni, co? Hehehe, nice, dobra. Teraz trzeba będzie tylko stąd wypierdzielać. dwa tysiące expa, nieźle. Siema. Oh shit. Prawie go zabiłem, nie rozumiem. No dobra, pięknie. Co to jest? A, to jest tylko reflektor, dobra. Nice, naprawdę, misja była przednia. To trzeba przyznać. No niestety tu jest tak, że trzeba się najpierw albo zajebiście kurwa nała... O shit, to jakiegoś rybaka powiesili pewnie. Trzeba się czasem zajebiście nałazić w kółko, żeby później Ten, żeby później się okazało, że to jest, znaczy no nałazić, nałazić przez pół mapy po to, żeby się dowiedzieć, że no spotkaj się z jakimś kolesiem, no spoko, na razie, cześć. A później dostajemy taką zajebistą misję jak ta na przykład. Genialna. Dobra, co my teraz mamy zrobić? My teraz mamy, oh shit, my teraz mamy wrócić tam. Dobra, odpuśćmy sobie to, ten maszt, tylko pójdziemy od razu tam. Pogadamy z kolesiem, z tym całym agentem Willisem, Williamsem, czy jak mu tam. I, i zobaczymy, co dalej. Ten to ma kryjówkę.
I love the flamethrower.
Flammenwerfer!
Germans, what can I say? They know how to light stuff on fire. Got you an earpiece.
Thanks. Hey, you ever go out on recon with your guys?
No, no, no. There's a reason I have the American flag in here. In here. <laughs> There's society, there's order. Out there, the jungle, the synapses in our brains go dark little by little. You forget where you're from, who you are.
Yeah. So, what about my friend Oliver?
I've almost burst this thing wide open. I can feel it. By the way, you're getting popular.
Lovely weather we're having. My boss, are you planning a parade? <laughs> That's why I love you, Vaas. You make me laugh. Everything in business is so goddamn serious. But you, sir, what about Snow White? You know what? I don't give a fuck about him. I don't give a fuck. Really? Then why am I here? Once you've got the ransom money, his friends are gonna be so like that. I shot his older brother. I did what you wanted with his younger brother. He's my sister. She's inking that white boy. I don't give a fuck about your family. It is by my grace that your head isn't impaled on the antenna of my car.
Hmm.
Therefore, I would like it if you gave a fuck about Jason Brody. Okay, Hoyt. Okay. All right. Fantastic. Ah, I'm really loving this weather. What's the name of that village down the road? Barristown? Bunch of native sympathizers. They stole a transportation manifest that's close to my heart. I'd like to pay them a visit. Nice to see you, Vaas.
Better make your way to Barristown.
Okej.
I bet Oliver's on the manifest. Who has it?
I'll tell you when you get there. I gotta keep on working. See yourself out.
Hmm.
No spoko. Manifest. No i co ja mam teraz? Wyjdź z chaty. Dobry obiektyw. Idź na pola ryżowe. Kolejny cudowny obiektyw. Gdzie tym razem nas wyniesie? Tam. Eee. Stąd będzie najbliżej chyba. Tu jest? A, nie wiem, co tu jest. Ale tu będzie najbliżej. Więc pójdziemy tam. Kurde, teraz ta muzyka mi siedzi w głowie. Ja jebę. Eee, szturmowy. O, teraz mamy jeszcze ten, ale jakoś nie do końca on mi się podoba. Co on tu może mieć? Tłumik, magazynek, celownik. Weźmy kolimator. Weźmy sobie powiększony magazynek. Weźmy sobie jakiś camo. O, to jest fajne. I użyjmy go tu, zamiast tego F jeden, bo ten F jeden ma burst fire'a, nie do końca mi to odpowiada. A, zobaczymy jak ten, bo nie wiem. Snajpieram. Okej, aha, ta jest czysta, widzę. To mam tak zrobioną zasięg, mam zwiększone mniejsze obrażenia. No dobra, użyjmy sobie ją tu, bo jest po cichcu. A, bo właśnie zamontowałem sobie właśnie w tym tłumik. Także jest, także jest e, po prostu cicha. No i okej. I resztę chyba mamy, amunicję sobie zakupimy. Jakieś pierdoły to posprzedaję. Właściwie już nie mam praktycznie co nosić w tym, pleca, w tym, tym plecaku, chociaż mam największy możliwy, ale już po prostu nie mam skór, które mógłbym nosić w nim. Więc automatycznie to jest kilka jakichś tam listków i to jest wszystko. Jakieś pierdoły, dobra. Łuk. Yy... Gdzie ja mam teraz iść? Tutaj, tak. No właśnie, nie ma tu żadnego samochodu. Dobra, idziemy do tego samochodu. Albo niekoniecznie.
I'm gonna gut you, motherfucker!
A, przy okazji zobaczymy, jak strzela to. Co to kurwa jest? No nie, no ja z takim czymś nie wytrzymam. To ma być karabin szturmowy. To już chyba lepsze będzie zwykły A K. No to strzela normalnie. Nie, dobra, wracam, wymieniam to na tamten pierwszy, co miałem. Znaczy nie pierwszy, bo A K jest pierwsze, tam drugie coś jest, ale nie pamiętam nigdy co. Znaczy ja się nie znam na broniach, także to już w ogóle dla mnie to jest bez sensu mówienie, że o, jakiś tam, nie pamiętam nazwy. O, S T G dziewięćdziesiąt, no właśnie, z tego mi się dobrze strzelało właściwie. Szkoda, że tylko jeden osprzęt, no ale nieważne. Weźmiemy sobie go tu.
Z tego to mi się dobrze strzelało. No i weźmiemy sobie samochodzik. I możemy cisnąć, gdziekolwiek to jest. Jak my tam dojedziemy najlepiej? A najlepiej przez obóz, lewą stroną obozu do góry. Tak jak jesteśmy właściwie ustawieni. Czy tam jest jakaś droga? Aha, tędy będzie. A, okej, dobra, widzę drogę. Teraz możemy za drogą, a jak się skończy, to na wprost i będziemy u celu. Cholera, to są jakieś kurwa ruiny. Spróbujmy to objechać. Nie, nie ma szans. Może dżunglą coś. Tapiry widzę. O, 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 i mamy drogę, zajebiście. Jakoś się udało.
Willis, I'm at Barristown.
There's a shack overlooking the pond. You can see the center of the village. Don't be detected.
Okej, mam być undetected. Nie, może niekoniecznie samochód nie zjeżdżaj, ale... Aha. To jest jakaś spalona wioska. To nie ja to spaliłem? Nie, chyba nie. Nie, to jest w innym miejscu. Gdzie ja tą upalanę zrobiłem? Tutaj gdzieś. O, w tym miejscu. A nie, to jest co innego. Przydałaby się kurwa paralotnia. Tutaj jak gówno zrobię tak naprawdę. Ale nie, dobra, mamy tyrolkę. Nie jest źle. Weźmiemy sobie może jednak pistolet. Zawsze to na tyrolce możemy korzystać z pistoletu w tym momencie. Bo sobie takiego skilla wziąłem. Okej, jestem w szopie.
Hoyt's here.
Wait until he leaves. Otherwise, he'll make chicken chow mein out of your friends.
I want it to be clear that anyone, anyone who helps those savages out in the woods will end up like our friends here. Is my point coming across? You run!
See a guy in red brush?
In the middle of a mountain.
Boże.
Point made! Have fun, boy!
That's our man. Go in and extract him.
Are you nuts?
He has the transportation manifest that will lead you to Oliver Carswell. It'll be encrypted, but I'll decode it if you snap me a picture.
Oh, shit, Ollie. Gotta save this guy.
No, ja mogłem przynajmniej zaznaczyć ich. Aha, widzę, że się nie zaznaczy. No dobra, nieważne.
Okay, Jason, let's do this.
Let's do this.
No i pięknie. Tylko dlaczego ja przez to cholerne okno nie mogę przejść? To jest to, jest to co mnie najbardziej boli w tym momencie. Rongo. Już rozumiem Ringo, Rango, ale Rongo. Czekajcie, bo tu miałem... No właśnie, użyć rolki. Okej, i teraz co? Nie C cztery. Przy okazji granaty wybierz. O właśnie. Mm. Teraz właściwie powinienem przejść. Nie wiem kurwa jak. Nie no, nie mogę po prostu przejść naokoło. Nie wiem, jakimś kurwa... O, tędy na przykład. Tutaj raczej nie powinno być miny, nie? O, w pizdu. Jednak była. Aha, widzę miny. Dobra, nie jest źle. Okej, trzeba tutaj delikatnie na słuchu polegać. A, fuck, jednak była. No nieważne. Siema, jestem. Rongo.
Agent Willis Huntley asked me to extract you. He said you could help me find one of my friends. Tell me where Oliver is.
No, I need to go to the village now. I'll tell you when we get there.
What the hell? Fine, follow me.
We have to get across the field.
Może byś tak stał w miejscu.
We must reach the village.
Aha, widzę, że gość ma wyjebane na wszystko. A ja cały czas wpadam w miny. Okej.
We made it. My house is up that hill. Come.
Gdzie? Kto tu do mnie... A, tu jesteś. Kuźwa, jak z tej strony załatwiam gościa, z innej wypada następny, no kurde. Jakoś bardzo trudne to nie jest. Chyba nie stracił nawet jednego procenta życia.
That's right, that's right. Up the hill. Come.
Nie, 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 nie.
We are almost at the top of the hill.
Okej. Gość jest kurwa waleczny, nie ma co. Gdzie on jest? Okej. No i gdzie tam jesteś? Co tam? Jest czysto, możemy iść. Nie mów mi, że się... O. Myślałem, że się zaciął, kurde. No. Idź, obserwuję teren, no idź.
Watch your fire.
Hehehe. Idź. Nie wiem, jak gówno on się tutaj rozgląda dalej.
Bastards, they robbed me. Where, where is it?
To jest twój dom? Ile amunicji? Granaty. Miny, apteczki.
Hurry up!
I cannot find the documents. Keep them busy. I'm still looking. They threw everything on the floor.
Okej. Tak się udało. I pięknie. I jeszcze jeden. Akurat snajperka, y, pistolet i ten. Tak. W tym momencie pistolet, snajperka i łuk się nie przydadzą, no ale trudno. Przebiegł przez kurwa ogień i się nie zapalił. Także no spoko. Znaczy w sensie nie, że się nie zapalił, ale nic mu nie było przez to, nie? Może się zawsze w ten sposób przydać. Dawaj. Nie wiem, co on tam jakieś czerwone coś rzucił. Nie wiem, czemu miało to służyć. Mam nadzieję, że nie jakiś helikopter. No i co tam? Masz? No, chyba ma.
I found it. I found the transportation manifest.
Great, finally. I'll take a picture of it for Willis.
Coś tak popatrzył.
Willis, you got the picture?
Tam, tu, o co to chodziło?
Good. I'm on my way.
Ej. No i wiadomo już, co się stało z Oliverem. Znaczy wiemy, gdzie konwój wiozący Olivera. Okej, no i co teraz? Gdzie ja mam się teraz udać? Tutaj. To ciekawe. A nie, to jest ten Willis cały. Zastanawiam się, jak, jak, ciekawe ile my tu już... Co mi się tu... O, do walki coś mi się dodało. Strzelec wyborowy, jak miło. Strzały specjalne. Strzała wybuchowa. Nieźle, z granatem. Fajnie. Dobra, e, ale mnie bardziej interesuje... O, właśnie to. Jak my się tutaj... czternaście na trzydzieści osiem misji. No, się posunęło do przodu. No ale mówię, niektóre misje są tak jak te, czy ta poprzednia misja, gdzie faktycznie coś robimy, a niektóre misje, o, śledź jakiegoś gościa, później się okaże, że on jest dobry i tak w sumie ci pomoże i nie. I to też są misje, nie? A, patrzmy na umiejętności. Dwa punkciarze do dodania. No nie wiedzieć czemu urwało mi samą końcówkę filmu, gdzie polowałem na jednoroga. E, więc cóż, tego nie będzie, bo mi się nie nagrało, natomiast wstawiam wam innego zwierzaka, to znaczy, pamiętacie nieśmiałego niedźwiedzia? Jak tak, to oto właśnie będzie nieśmiały niedźwiedź, a ja tym moment, w tym momencie się z wami żegnam. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, jak się podobało, dajcie o tym znać, pisząc komentarz i wstawiając łapkę. Obczajcie linki w opisie, zapraszam na Facebooka, zapraszam na stronę z koszulkami. Nie wiem, czy ktokolwiek w ogóle ma zamiar jej kupić, no ale nieważne. Trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć. Eee, pamiętacie nieśmiałego niedźwiedzia? O właśnie, oto kuźwa on. Nie wiem, dlaczego dźwięk nagle zniknął. Nie mam pojęcia, co się dzieje, ale przejebany ten niedźwiedź. W ogóle ma mózg na wierzchu. I w ogóle jest nieśmiały. Znaczy był całkiem śmiały właściwie. No, był.